A więc dajemy czadu. Zaczynamy. Kto teraz będzie atakować i tym kimś jest Stal, Stalowa Wola. O tutaj. Stal zaatakuje w kierunku wylosujemy, tylko nie w prawo, bo tam niczego nie ma. No jak na złość idzie w prawo, w dół. A czy tam pasuje? W prawo, w dół od herbu nie ma nic, nie. Czyli trzeba jeszcze raz. O, lewo góra to jak najbardziej pasuje, bo lewa góra, możemy sobie sprawdzić, od herbu jest tak. Hacz o tereny Siarki Tarnobrzeg. Kto będzie lepszy w tym pojedynku? I lepsza jest Stal Stalowa Wola, bo teraz widzę tutaj, przesymulowałem. Stal Stalowa Wola wygrywa 2 do 1. 2 do 1. Więc tych terenów już nie ma. Te tereny idą w zapomnienie. Siarki Tarnobrzeg nie ma. Między nimi nie ma już żadnej granicy. Tutaj się staram tak zmazać. I kolor Stalowej Woli. Pięknie, ale nie odpowiada mi jedna rzecz. Granica jest tutaj taka zbyt... I wygląda to teraz tak. No nie ma już niektórych takich potęg, które tymi potęgami troszeczkę mogły być. Dobra, teraz atakuje. Losujemy. No i zostajemy na wschodzie, bo atakuje Znicz Pruszków i atakuje w stronę Atakuje tam, gdzie przed chwilą Stal Stalowa Wola. Czyli atakuje, kto atakował? Znicz Pruszków od herbu haczy o tereny Legii Warszawa według mnie. Więc jest to atak na Legię. Drugą, oczywiście, rezerwy Legii. No jak? No i w normalnym czasie mamy remis, tutaj widzę. I Legia wygrywa w karnych. Uuu, no to Legia Warszawa 2. No to Legia Warszawa 2. Tu się robi na mocno drużyny całkiem. Znicza Pruszków. Nie mamy. Oczywiście mówiłem, że będę miał przerwę w nowym roku do lutego i ona jest, ta przerwa. Dzisiaj nagrywam, w sensie nie nagrywam tego, bo pewnie oglądacie to, jak wrzuciłem to już po jakimś czasie. W sensie nie wiem, czy rozumiecie, ale nagrałem to gdzie... No dzisiaj mamy dzień 30. Więc nagrywam to, kurczę pieczone, 30. I no. I tak to wygląda. Tutaj mam problem tylko. No. No, więc tak jak widzicie, Legia Warszawa 2 jest już bardzo mocna. Jeszcze jedną drużynę, myślę, albo dwie zrobimy sobie. Teraz atakuję. Już widzę. To jest drużyna, której prawie nie widać na mapie. Czy wiecie, o którą chodzi? Jest taki dość parę, która normalnie jest potęgą. Jest to Raków Częstochowa 2, który w tym roku radzi sobie bardzo słabo. Ale to jest nieważne, bo będzie musiał coś zaatakować. I atakuje w prawy górny róg. Raków Częstochowa. Prawy górny róg. No to jest Warta Sieradz. Raków Częstochowa, rezerwy Rakowa kontra Warta Sieradz i 2-1 dla Warty Sieradz.
2-1. Ja tylko, bo nie mam już tego koloru takiego ciemnego, jaki tu powinien być. No, więc Rakowa nie ma już z nami. Rezerw jego. Rezerwy Lecha i Legii jeszcze się trzymają. A to nawet dobrze się trzymają, a rezerw Rakowa już nie ma. Na razie wygrywają ci, co atakują, co jest chyba szczęściem. A, wybrałem zły. No to będzie ich nowy kolor. Dobra, mam nadzieję, że mamy tu jakichś kibiców chyba. Warty Sieradz. Bo mogą oglądać widowisko na razie swojej drużyny, która na razie rządzi pod Łodzią i w Łodzi. Mamy tutaj tylko jeden mały problem. O, no, więc mapa Polski tak wygląda. I teraz atakuje <laughs> Wieczysta Kraków, pewnie wyczekiwane, może nawet przez wielu. Ale co ważne, gdzie ona w ogóle zaatakuje? Szybki los. Góra, centralnie góra. Góra, gdzie ma, no tutaj taki nieoczywisty. I tutaj zahacza o tereny, wydaje mi się, że Sieradzkiej Warty. Nie chcę być na 100% pewien. I czy to jest prawda? Tak. Więc Wieczysta Kraków versus Sieradzka Warta. Będziemy mieli taki oto pojedynek. O kurczę. To nam się zrobił pojedynek. Teraz tylko mam mały problem. Dobra, na chwilę, przepraszam.
Małe problemy techniczne. Dobrze, de facto jest już dobrze, w miarę. Ciągle są, no więc to jest koniec na dziś. Bardzo Was przepraszam. Będę to musiał tutaj naprawić. Chyba że się... No dobrze, udało się. Więc możemy jednak jeszcze no, zrobić Wieczysta kontra Warta Sieradz i bo już ten mecz jest symulowany wiele razy. No i Wieczysta zwycięża 2-0. No i odziedzicza po Warcie Sieradz bardzo duże tereny. Czy to jest ten kolor? Tylko sprawdzę. U, nie. A czy to jest ten kolor? U, tak. Dobrze. Teraz tylko szybkie mazanie. Mazanie granicy. Teraz żółty, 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 żółty i ważna rzecz, bo Wieczysta de facto muszę zmienić trochę położenie jej loga. Teraz Wieczysta jest duża. No w ogóle Kraków powiększył swoje tereny. Kolejny problem. Widzowie chyba nie zobaczą dziś. Przepraszam Was bardzo. Problemy techniczne. Dobra. Tadam. Tak wygląda mapa. Bardzo Was bardzo przepraszam za te problemy. I wylosowaną drugą, kolejną drużyną jest ŁKS Łomża. Czy Łomża da radę z rezerwami Jagi? Białystok? Zaraz się okaże.
I ile wtedy było? Wtedy było 2-1 dla ŁKS-u, a jak będzie dziś? A, przecież my w sumie nie wiemy, bo nie losowałem. <clears throat> Czy zaatakuje? No, losujemy jeszcze raz, bo Łomża tam nie ma nikogo. I się myliłem, bo Jaga wcale nie zagra z ŁKS-em, tylko zagra lewy dół. Czyli tu ŁKS Łomża ma tu widać Legię Warszawa. No, więc ŁKS kontra Legia Warszawa. I czyżby tak, nie wierzę. Pierwsza sensacja, ŁKS wygrywa aż z taką łatwością. ŁKS Łomża wygrywa 2-0 z rezerwami Legii. No, powiedzieliby, że łatwiutko. Ale to nie jest wcale takie łatwe. Wygrać z tymi rezerwami Legii w tym odcinku. A przynajmniej było. I teraz honory trzyma ją. No, tak naprawdę na zachodzie się nic nie dzieje. Nieciekawie. Wschód tu się zbroją, a na zachodzie nikt się nie zbroi. I czy z Łomżą będzie bezpiecznie, czy Łomża w ogóle będzie atakować? Jedyne co, to trzeba zmienić ten herb. Trochę większy, żeby pokazywał od razu, co tu jest za drużyna. No, nie wiem, czy kibice ŁKS-u Łomży spodziewaliby się takiego... O kurczę pieczone. Takiego zwrotu akcji, że ich drużyna zrobi taki show. I ostatnia drużyna w tym odcinku to KKS Kalisz włączył się do gry i zaatakuje dokładnie w prawą górę. To jest drużyna Lech Poznań 2. Ale Lech Poznań ma podbite tereny Elany i czy z tymi zawodnikami będą w stanie coś zrobić?
Lech Poznań 2 wygrywa z KKS-em Kalisz 3-2 po dogrywce. Czyli zawodnicy z Elany Toruń albo i wcale nie z Elanem pomogli. I Lech ma całą Wielkopolskę oprócz właśnie tych terenów Noteci, Czarnków, które ma teraz, wiecie kto, sami. Maja Kotwica Kołobrzeg. Tereny, których pewnie brakuje kolejorzowi, ale którymi rządzić nie rządzą. O mój Boże, jakie dziś są problemy w tym odcinku. Dobrze, końcowa mapa wygląda tak. Ciekawa, a po więcej w lutym 2024 roku. Najwięcej lajków, żeby było pod tym filmem, pojawi się dalsza część tego imperializmu. Druga, trzecia liga. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i do zobaczenia w nowym roku. Oby był lepszy.